Dzień dobry wieczór, cześć, witam wszystkich, ja oczywiście jestem Marecki, no i zapraszam was na odcineczek taki troszeczkę specjalny z Farminga dwudziestego drugiego. No i słuchajcie, specjalny dlatego, ponieważ będę chciał troszeczkę porozmawiać o, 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 o Kadorze, słuchajcie, o Kadorze, który, no jak wiadomo, kto śledzi, kto subskrybuje, no Kadora znowu nie ma, po, po raz kolejny, po raz kolejny chłopa nie ma, powrócił na chwilę i znowu, słuchajcie, zniknął. Także w tym odcinku będę chciał przedstawić moje takie przypuszczenia, dlaczego po raz kolejny Kador z YouTube'a zniknął. Ale pamiętajcie, że to są tylko moje przypuszczenia, moje domysły, ja Kadora osobiście nie znam. Także żebyście nie brali tego na poważnie, że <laughs> no na poważnie, no może, może te przypuszczenia się akurat sprawdzą, no słuchajcie, nie wiem. Ale, ale żebyście wiedzieli, że to są tylko moje domysły, a czy one się okażą prawdą, to już wie sam Kador. Także zapraszam na gameplay. No i jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy już w grze, także słuchajcie, zanim przejdę do, do kwestii, do kwestii Kadora, chcę wam na szybko pokazać, co się na farmie zmieniło, bo troszeczkę, troszeczkę sobie, słuchajcie, pograłem e, oczywiście między, między, między odcinkami. Tutaj widzicie, e, no pamiętacie prasę, prasę Google, którą używaliśmy na ostatnim, e, słuchajcie, na ostatnim odcinku. Tutaj są te wszystkie beleczki, które udało nam się zrobić z tej kukurydzy. One są, słuchajcie, gotowe na sprzedaż, ale ja czekam, czekam na, czekam na dobrą, na dobrą cenę. No i tak, słuchajcie, w międzyczasie y, posadziłem tutaj, tutaj soję. Wiadomo, kasa jest potrzebna, także soja sobie rośnie. Na drugim polu tyż. No i na, słuchajcie, jeszcze zakupiłem, jeszcze zakupiłem, już wam pokazuję na szybko. Jeszcze pole numer dziesięć. No i tutaj też rośnie, rośnie, słuchajcie, soja. Także tak to wygląda. Plan na dzisiejszy odcinek, tak jak, tak jak mówiłem, za chwilę, za chwileczkę wam powiem yy, yy, moje, moje przemyślenia na temat, dlaczego, dlaczego Kadora nie ma. A ja w międzyczasie, słuchajcie, dzisiaj będę pomagał sąsiadowi mojemu, mojemu koledze, który, yy, który bardzo rzadko wchodzi do gry. O, właśnie tutaj jesteśmy na jego farmie, także dzisiaj, słuchajcie, praca u sąsiada. Także on tutaj, tutaj chłop ma tylko domeczek, jakąś wiatkę, kilka sprzętów, silos. No i tutaj zaczął, widzę, robić, yy, zaczął, widzę, robić, yy, z... co on tutaj w ogóle robił? Yy, owies, a tutaj owies zbierał. Także ja tutaj mu, słuchajcie, pomogę, wskakuję do kombajnu i już się biorę za, za robotę. No i oczywiście już wam mówię, co myślę na temat, na temat, słuchajcie, no nieobecności Kadora, ponieważ, ponieważ no kurczę, chłop wrócił na jakiś czas i znowu zniknął, nie?
No i tak jak wiecie, słuchajcie, no, no Kador jest, kurczę, jakby nie było, no e, dosyć, dosyć sławną osobą, która, e, która w świecie, w świecie YouTube'a, w świecie farminga, no istnieje od, kurczę, no bardzo, bardzo ładnych lat. Sam dokładnie, słuchajcie, nie wiem od kiedy, od kiedy Kador nagrywa, to jest chyba dwa tysiące dziewiąty albo dwa tysiące dziesiąty. No kupę czasu, kupę czasu, słuchajcie. Gość, który ma ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy subskrybentów. No i gdzie z reguły nagrywa content farminga, prawda? Tylko, no, tam jeszcze było kilka innych, innych, innych playlist, no ale, no ale głównym jest, jest, był, no i mam nadzieję, że będzie, e, oczywiście farming. Ja sam pamiętam, słuchajcie, w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy tak przypadkiem powróciłem do właśnie farminga, no to trafiłem na kanał Kadora, no i, no i kurczę, no powiem wam, że no obejrzałem wszystkie jego odcinki od deski do deski, włącznie z tymi wcześniejszymi farmingami. Także no chłop robi fajny, fajny content. No ale coś się stało, coś się stało, że go, że go nie ma. Oczywiście pod y, ostatnim filmem u Kadora znajdziecie no sporo komentarzy, nie? Sporo komentarzy, tam oczywiście też jest i mój komentarz e, na temat właśnie no troszeczkę no braku, e, braku poszanowania dla, dla widzów, ale to też będę o tym mówił za, za chwileczkę. Także słuchajcie, y, ja mam takie trzy, słuchajcie, powody, takie moje trzy, trzy, trzy takie główne domysły, <laughs> dlaczego Kadora nie ma, nie ma po raz kolejny na, na, na YouTubie. No bo tak jak wiecie, miał długą przerwę, miał przerwę około dziesięciu miesięcy, słuchajcie, nie było go, nie dawał w ogóle znaku życia, dlaczego, co i jak. No i w pewnym momencie, słuchajcie, wrócił, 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 nagrał odcinek, wróciłem, hejka, cześć tam, to, coś tam, coś tam, ponagrywał parę, parę odcinków, dodał, że będzie nowa, nowe pomysły na playlisty, kalendarz w opracowaniu, słuchajcie, no i no minął ile? Miesiąc, dwa miesiące i po raz kolejny Kador zniknął. Zniknął i że jest chyba, słuchajcie, drugi miesiąc, gdzie Kadora na kanale, słuchajcie, nie ma. Także powtórzę się jeszcze raz, pamiętajcie, że to, co teraz powiem, to są tylko moje domysły, ja osobiście Kadora nie znam, nie mam żadnego z nim kontaktu, czy mailowego, czy S M S, S M S-owego, żadnego, słuchajcie, także to są tylko moje domysły. Także słuchajcie, numer jeden, numer jeden, numer, yy, numer jeden, powodem, którego Kador prawdopodobnie yy, no, zrobił sobie przerwę. Yy, słuchajcie, są to sprawy prywatne. <clears throat> Sprawy prywatne, sprawy, słuchajcie, rodzinne. Yy, z tego, co, z tego, co wiem, Kador jest studentem, także może mieć naprawdę zawalony, zawalony harmonogram yy, dnia.
No i po prostu zwyczajnie w świecie nie ma czasu na, na nagrywanie odcinków. Tak się może zdarzyć, słuchajcie, może być tak, no może, <clears throat> może ktoś się pojawił w jego, w jego, w jego życiu, no i naprawdę, no może być tak, że rodzina, szkoła, praca, słuchajcie, no to wszystko może się kumulować na to, że, no, że Kador potrzebuje kolejnej, kolejnej przerwy. Momencik. Sorki, ale jak wiecie, no kurczę, chrypa dalej mnie nie odpuszcza mi, kurczę, nie odpuszcza mi. Także słuchajcie, to jest powód, powód pierwszy. Powód, powód pierwszy właśnie, no sprawy, sprawy, sprawy rodzinne, życie, życie, życie rodzinne. Aczkolwiek tutaj muszę dodać jeden mały taki punkcik, ponieważ no, sam też nagrywam, chociaż ja tam nie mam co się porównywać do, słuchajcie, Kadora, ale sam nagrywam odcinki i też mam dom, pracę, rodzinę, słuchajcie, dzieci i potrafię znaleźć czas, żeby chociaż y, coś nagrać. A <laughs> chociaż coś, słuchajcie, no u mnie się, pojawiają odcinki praktycznie no minimum od trzech do pięciu odcinków w tygodniu. E, także podejrzewam, że jakby Kador chciał, to by znalazł czas chociaż na jeden odcinek w tygodniu. Tak, tak mi się wydaje, no ale, no ale nie wiem, może, może jest inaczej. Słuchajcie, teraz powód, powód drugi. Powód drugi, który też wydaje mi się, że być, może być takim bardzo, bardzo prawdopodobnym powodem, dlaczego go tutaj nie ma. Po prostu znużenie, słuchajcie. Powód drugi to jest znużenie, znużenie farmingiem. Może nie innymi grami, ponieważ ja tutaj bazuję tylko na farmingu, ale, ale może być tak, że słuchajcie, ten farming już mu się po prostu przejadł. Chłop nagrywa od praktycznie symulatora farmy dwa tysiące dziewięć. Wiadomo, tam te pierwsze, pierwsze, pierwsze odcinki, no to były tak samo jak i, jak i te moje teraz, może te też wcześniejsze, czyli tam, no wiadomo, to jest taki początek, nie? No ale potem się chłop rozkręcał. Kurczę, ekspres mi się włączył, mówię, co mi tutaj buczy? <laughs> Słuchajcie. Także może, może właśnie być tak, że no kadrowi ten farming się, się przejadł. No bo słuchajcie, od dwa tysiące dziewiątego roku nagrywać farminga, gdzie praktycznie, no jakby nie było, zmieniają się maszyny i oprawa graficzna, tak? Ale content, no i prace na polu zostają te same, czyli przez te wszystkie lata robisz jedno i to samo. Cały czas są żniwa, zbiory, sianie, oranie i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Co jakiś czas się pojawiają jakieś tam, wiadomo, nowe funkcje, dochodzą zwierzątka i tak dalej, ale ogólnie cały czas robimy, słuchajcie, te same rzeczy w farmingu. Także po prostu może już mu się to, słuchajcie, przejadło. Ja tak wnioskuję, ponieważ też może być tak, że no też Kador już jest tym farmingiem zmęczony, on też czasami na niego narzekał. <clears throat> Pamiętam, oglądałem jego odcinki w dwa tysiące siedemnastym roku, no i słuchajcie, dało się wyczuć w jego głosie taką frustrację, że kurczę, znowu tego nie zrobili, znowu nie poprawili tego. Już tam nie wspomnę o tym, że nawet w tym farmingu po raz kolejny nie mamy tej yy, no gleby, gleby, gleby trzy D, na którą no Kador tak bardzo liczył, no nie? I to nóż liczył, tak z tego co pamiętam, nie wiem czy od farminga piętnastego już coś wspominał o glebie trzy D, słuchajcie. Także zobaczcie, tyle lat czekania i no i nic, i nic, może, może, może akurat to wszystko się też skumulowało, no i po prostu Kador ma, ma dosyć, ma dosyć nagrywania, już jest tym, słuchajcie, zmęczony, przejedzony i naprawdę potrzebuje sobie odpocząć. No słuchajcie, a co do innych playlist, no to ja byłem troszeczkę zawie-, zawiedziony, słuchajcie, bo tak, Kador czasami zaczyna playlisty i ich nie kończy. Pamiętam, kiedy zaczął playlistę z Subnautiki. Akurat to był czas, kiedy też właśnie yy, nagrywał, się nagrywałem, yy, grałem w Subnautikę i mówię, o kurczę, fajno, to ja będę grał sobie, zobaczę jak będzie, jak będzie u mnie i będę podglądał Kadora co jakiś czas. No i w pewnym momencie on, słuchajcie, tą playlistę yy, zakończył. Zakończył, ponieważ stwierdził, że, yy, że tam jest za dużo grania, bo tam musi zejść pod wodę, tam ileś tam yy, kilometrów pod wodę, słuchajcie, i stwierdził, że no, że zakończy playlistę. No słuchajcie, szkoda. Szkoda, bo jeżeli coś zaczynasz, to trzeba to doprowadzić do końca, prawda? Z reguły. Nawet jeżeli to będzie trwało, kurczę, latami, nie? <laughs> Weźcie na przykład wujka, wujka, wujka Bohuna, no i tę jego serię z tego, kurczę, no. Jezus Maria, z Red Dead Redemption, nie? Ile czasu on to, kurczę, nagrywał, nie? No ale tak jest, tak jest. No ale słuchajcie. To był powód numer dwa, czyli znużenie, słuchajcie, znużenie grami, znużenie farmingiem i no i słuchajcie, no i całym, kurczę, Giantsem, który ten postęp, jak wiadomo, jest taki, no, troszeczkę powolny, ale to jest cały, słuchajcie, farming. Dobra, słuchajcie, trzeci, trzeci powód i ostatni, i moim zdaniem jest to najbardziej prawdopodobny powód, dlaczego Kadora na farmingu, <laughs> na farmingu na YouTubie, słuchajcie, nie ma. I no i jest to, słuchajcie, moim zdaniem jest to sam YouTube. Jest to sam YouTube. Tak mi się wydaje, że po prostu kanał nie idzie tak, jak powinien.
Kador to jest chłop, który ma, kurczę, tak jak mówiłem, ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy subs- subskrybentów. No jak wiadomo, chociaż ja nie wiem, jak, jak to, słuchajcie, działa, bo ja monetyzacji na swoim kanale nie mam, ale no, no coś tam YouTube płaci, prawda? Coś tam YouTube płaci. Ja sobie troszeczkę do, wykopałem informację mniej więcej, ile się zarabia na takich właśnie filmach. No i słuchajcie, nie będę teraz mówił, sami sobie poszukacie na swoją, na swoją rękę. Znajdziecie nawet, jeżeli, jeżeli ktoś chce naprawdę się dowiedzieć, to znajdzie takie, takie info, który youtuber ile zarabia poszczególnie z miesięcznie z danych, z danych filmów. Nie wiem, jak to wygląda u innych, ale tak widziałem u Kadora, wszystko leci, słuchajcie, powolutku w dół. Leci w dół, nawet jak sami zobaczycie, wyświetlenia jego filmów po prostu spadły, nie? Spadły, gdzie wcześniej naprawdę były tam sto, dwieście, trzysta, nawet do miliona dochodziły. Teraz ostatnie te dwa tygodnie, które nagrywał, ledwo dobija do pięćdziesięciu tysięcy, no nie subskrybentów, tylko kurczę tych wyświetleń. A wiadomo, YouTube płaci od wyświetleń, prawda? Im mniej wyświetleń, tym mniej, tym mniej kasiory. Także może być to, że po prostu yy, kanał nie idzie tak, jak powinien, nie rozwija się też tak, jak, tak jak yy, powinien. Liczba subskrybentów powolutku rośnie. <laughs> Tak samo jest w moim przypadku. Ale to nie jest wina Kadora, słuchajcie. To nie jest wina Kadora, to jest po prostu wina troszeczkę YouTube'a. No i też to jest wina yy, no, świata, który się zmienia. Także no, kanały gamingowe, <laughs> między innymi mój, to są kanały, kurczę, które niedługo przejdą do lamusa, nie? Ciężko jest, a szczególnie taki content, który, który nagrywamy, właśnie o farmie, jakieś tam sym-, symulatory i tak dalej. No to słuchajcie, to jest ciężko, nie? To jest, kurczę, ciężko, ponieważ YouTube teraz to inaczej promuje, a jak inaczej promuje, no to też na tym się mniej zarabia, a jak też mniej promuje, to macie mniej tych subskrybentów. No i z, z tego co ja pamiętam, te Kador te trzysta sześćdziesiąt tysięcy subskrybentów ma naprawdę od długiego, długiego czasu, także ten progres jest bardzo powolny i może też dlatego właśnie y, dał sobie spokój, dał sobie spokój na razie z farmingiem. <clears throat> Tak jak, tak jak właśnie mówiłem, no świat się zmienia, YouTube też się zmienia. YouTube teraz, słuchajcie, stawia na, stawia na shorty, stawia na shorty, yy, także może być tak, że te wyświetlenia takich zwykłych filmów to już są odstawione na bok. On teraz inaczej YouTube to wszystko pozycjonuje. Teraz są jakieś, słuchajcie, boty i takie inne, kurcze, pierdoły. Ja sam nie jestem ekspertem w tych, kurcze, sprawach, ale, ale o-, po-, oglądam sobie taki kanał, jak zostać youtuberem. Yy, tam pani Edyta bardzo fajnie opowiada, yy, to jak to działa, nie? Jak to właśnie działa, jak to wygląda, jak zacząć, yy, jak YouTube, yy, pozycjonuje, filmy i tak dalej, i tak dalej. Także to jest zupełnie co innego niż było to kilka lat temu. No a teraz mówię już od dwóch lat jest zażarta walka pomiędzy TikTokiem, Facebookiem, no i, no i YouTube'em. Chodzi o shorty, chodzi o krótkie, o krótkie filmy i to jest, i to jest to, co może Kador powinien właśnie pójść, żeby, żeby swój kanał ruszyć do przodu. Musiałby, słuchajcie, jakiś fajny pomysł ogarnąć na shorty, no i po prostu za-, zacząć robić, robić shorty. Ja sam po sobie, słuchajcie, wiem yy, i widzę, że, że shorty mają z reguły dużo więcej wyświetleń niż, yy, niż, niż zwykłe odcinki. I praktycznie, słuchajcie, ten, ta liczba tych moich skromnych prawie pięciuset subskrybentów jest właśnie z, z shortów. Z shortów, także, także może to jest, może to jest cel, w który właśnie Kador powinien, e, powinien pójść. Kurczę, czekajcie, przetransportuję się tutaj. E, gdzie ten chłop jest? On aż tutaj, on drodze to sprzedaje. O kurczę. Dobra, słuchajcie, ja i tak już będę powoli kończył, bo to jest już mój, słuchajcie, wywód, <laughs> wywód, wywód trzeci. E, także to podsumowując, słuchajcie, podsumowując, e, tak jak właśnie mówiłem, pierwsze, no to mogą być, może być tak, że słuchajcie, no po prostu życie prywatne, życie prywatne Kadorowi nie pozwala e, nagrywać, może być znużenie całym YouTube'em, no i słuchajcie, grami, e, ale też może być właśnie e, frustracja tym, że, no, że kanał nie rozwija się tak jak, tak jak powinien, nie przynosi tyle dochodów tak jak, tak jak kiedyś i, i, i to może być, to może być to. Ja wam powiem tak szczerze, że mi się wydaje, że to może być wszystko, e, wszystko po trochu. Także każdy z tych trzech, każdy z tych trzech powodów, jakbyśmy go połączyli w jedno, no to wydaje mi się, że mamy powód, dlaczego, dlaczego Kadora tutaj na YouTubie nie ma. Może chłop wróci, może wróci z świeżymi pomysłami. Mam nadzieję, że tak się stanie. Ja oczywiście subskryp-, subskrypcji nie, nie cofam, bo to jest po prostu głupota. Co jakiś czas sobie zaglądam tam na ostatni film i tam czytam komentarze, tam no sporo ludzi pisze, o cofam subskrypcję, bo, bo chłodna, chłop nas olewa i tak dalej, nie? <clears throat> No ja takiego nie robię, bo co mi, co mi, słuchajcie, co szkodzi zostawić suba, nie? No nie ma przecież tragedii, nie? No ale słuchajcie, też troszeczkę faktem jest, też nawet wpisałem w komentarzu, że nawet jeżeli, jeżeli planujecie, no planuję robić, słuchajcie, przerwę, no to żeby dać znać, nie? Żeby napisać swoim, swo-, swoim, swoim widzom w zakładce społeczność, bo jest taka zakładka na, na YouTubie, szybką notkę. Słuchajcie, robię sobie przerwę, ponieważ no muszę odpocząć. I tyle, i tyle. I słuchajcie, no wtedy widzowie wiedzą, że, że jest problem, że go nie ma, ale wróci, nie? A tu nie mamy, słuchajcie, żadnej informacji, nic, także no tutaj jest troszeczkę taki brak poszanowania yy, od Kadora dla swojego widza, gdzie tych widzów naprawdę ma, naprawdę ma sporo.
No ale zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Ja trzymam kciuki, że mam nadzieję, mam nadzieję, że tutaj się pojawi. Czemu ja tutaj podjechałem pod ten silos? <laughs> Kurczę. Ja mam nadzieję, że Kador się, słuchajcie, pojawi w końcu. No i wróci do tego, co robił wcześniej, ale też mam nadzieję, czekam na jakieś shorty od Kadora. Mam nadzieję, że chłop wyjdzie z jakimś świeżym pomysłem i no i zobaczymy coś, coś, coś fajnego. Dobra, słuchajcie, tyle, na, tyle moich wodów, także pamiętajcie, że pamiętajcie, że to są tylko moje przypuszczenia, moje domysły, nie są oparte na, na żadnych faktach, także tak żebyście sobie tego nie brali do serca. To są po prostu tylko, tylko moje, moje domysły i moje przemyślenia na temat, dlaczego Kadora na YouTubie nie ma. Dobrze, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Ja uciekam i mam nadzieję, że widzimy się już na live na weekend. Mój internet connection nie jest taki zły, także <clears throat> mam nadzieję, że się uda. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć, cześć.